Witam, witam, tu NotFOrBan oraz...
A, Baron Arald.
Tak, znowu jesteśmy, gramy w Etherlorda dwójkę, znowu. I znowu będzie dziwnie. Tak. Bez dalszych wstępów, a zaczynamy. Tak. Nie. Tak. Mogę to już? Mogę, mogę? Tak. Dzięki temu lasowi, lesie, czy jak tam się odmienia, nie będzie mógł nas atakować z początku.
Kto to właściwie jest? Syrena czy co?
To jest mechaniczny żmij.
Aha.
Widać, że nasz przeciwnik się nie patyczkuje, by wzywać od razu jakieś potężniejsze stwory. No i zapomniałem się uleczyć. W sumie tak nie miałem eteru, ale whatever. No i tak jak myślałem. Eee. Start. Okej, co tak cicho siedzimy? Może coś opowiesz, jakąś historię czy whatever?
O czym? No dobra, ostatnio weszłem na Roblox na Galeony i znalazłem fajny statek, taki szybki. Trójka.
A, spoko. Będziemy mogli razem coś nagrać.
I byłem sam, jeden sam na trzech i jeszcze wygrałem. Cześć to?
Oj, tam nie przechwalaj się. Na bank to były noby.
Dobra, po- potem do mnie doszedł jakiś jeden koleś, ale dwóch nas potem było. Ale prze, przez chwilę byłem sam.
Hmm. Możemy grać razem w Robloxa. Chcę zagrać.
No dobra.
Okej. Widzę, że można go blokować, okej.
Czemu atakujesz dwoma jednego? Ale on jest dobry.
Szykujemy się do bitwy.
Okej, nazbierajmy armię, żeby następnie wykończyć go. Jednym atakiem.
Ta gra jest chyba tak jak makro.
What the fuck.
No bo to trochę długo. Trzeba wszystkich przyzywać, przyzywać i potem dopiero atakować.
Zablokujmy go, żeby nam nic nie zrobił. Może poczekamy na występowanie tych, tych eterów. Jak tam brzmiało? Zaburzeń eteru, o właśnie. Dziękuję ja, że sobie przypomniałem. Teraz moglibyśmy w sumie zabić mu większość, ale nie, nie chcę tego robić.
No teraz lepiej zablokuj to.
Aj. Zauważyłem. Lepiej zablokować tylko jednego. Mam jeden punkt regeneracji. Aj, nie przemyślałem tego do końca. Ale dobrze. Naleczyliśmy się, także może nas zaatakować. Pozwalam mu. Teraz nasza kolej.
Ale z niego no ma tylko trzynaście życia.
Oj tam, oj tam. Zostanie mu jeden życia. Akurat na zaburzenia eteru. Aha, dwa, okej.
Ja ostatnio znalazłem na YouTube taką piosenkę Oj tam, oj tam.
Nie będziemy już się już blokować, gdyż to nie ma sensu. I tak go wykończymy w następnej rundzie.
A ona atakuje tylko dwoma.
Tak. A my? Trzema. A sz sześcioma. Tak. Jaka liczę? Trzech. Jest tylko... Tylko trzech ich tu jest. Ich też jest tylko trzech.
I on przeszedł do gimnazjum.
Tak. Skończmy to. Nawet już się nie blokuje, bo wie, że pokonamy go.
To już koniec.
pięć sześć minut nagrywamy już. I pokonaliśmy jednego stworka. I dostaliśmy duchową sieć oraz błogosławieństwo. Nie patrz się tam.
Może...
Okej. Zbierzmy minerały. Nie wiadomo po co, ale zbierzmy. Idźmy do tego dziwne... dziwacznego czegoś. Niewrażliwość. Zostawmy to. On ma oszczędność. Okej. No i kolejny przeciwnik. Kolejny nob do pokonania. Piąty level. Tyle życia ile my. I tak zginie.
Po co właściwie z nim jeszcze walczysz?
Muszę, on mnie nie przepuści. Wie, że przegra, ale chce kupić trochę czasu. No i tak, i nie można atakować. I wał dla tego pana. Podwójny las. Jakby na wszelki, na wszelki wypadek jakby... Okej.
W tej grze...
To nie jest, to nie jest miłe.
W tej grze w ogóle idzie przegrać?
A, nie. C. Anoja, Anoja.
Wszyscy są takimi nobami?
Tak, poza mną.
On cię może atakować.
Poświęćmy naszego drzewiaka dzielnego.
Mogłeś lepsze jakieś poprzezywać.
Nie. Tak by zginął. Okej. Nie. Dobra, nieważne.
Coś ci nie idzie.
No on dziabie, żeby przyzwać nowe.
O. Myślałem, że w ciebie uderzę. Ale jakoś...
To nie myśl.
Życie jakoś nie ubywało, to, to wiesz.
Użyję. Okej, mamy już pierwszą jednostkę, którą możemy coś mu zrobić.
Albo zginąć.
Tak. Gin.
O, dobra. Przyzwij tego starego drzewca, one są lepsze.
Nie mam, tu mam czary, widzisz? Tutaj, tutaj.
A co one robią?
To są czary, które mogę wykorzystywać. O, przyzwał lepszego, ale tak nie można atakować. Hehe.
Ale ty masz mało życia.
Coś mówiłeś?
Teraz masz więcej. <laughs>
Czekamy. Jest dwóch na pięciu. Tak, pięciu teraz umiem liczyć.
Tym razem sytuacja się odwróciła.
Tak, dokładnie.
Ale słabe te czary. Tylko dwa życia ci dają.
Co, co turę, także wiesz.
Aha.
My tu gadu gadu, a ja się leczę.
Mm. Czy teraz będziesz grać na czas, nie?
Tak, na zwłokę. Oj.
Skoczek.
Może polepszajmy, żeby w końcu go wykończyć. Tak, w końcu go wykończyć. Okej. I myślę, że w następnej turze zaatakujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej stracimy wszystko. A to wszystko będzie wina Barona.
Tak, oczywiście.
Bonbona.
Bo, z... Bo same czary ci przychodzą, nie?
Tak. I to jest jego wina. Poczekajmy jeszcze jedną turę. A co? A co?
Ale masz jakichś trzech dobrych kolesi.
Czterech.
Dobra, cztery.
Narzekasz, że ja źle liczę, a sam nie umiem liczyć.
No ale ty nie, to ma cztery na cztery. To.
Też ma cztery na cztery, co? On ma trzy na cztery, on ma dwa na trzy. Ten.
A to jest atak i życie, tak?
Atak i obrona.
A gdzie mają życie?
W dupie. Okej, zaatakujmy.
Po co ci jeszcze ten mały koleś tam?
Na wszelki wypadek, jak mogę, to zawsze spawnię. W sensie przyzywam. Miau. Ajajaj, ajajaj. Jest. Zapomniałem, że mam tarczę. No. I teraz pójdzie dość spory damage.
Dobra.
God damage!
Jeszcze jeden atak i po nim.
Dokładnie.
Je jeśli umiecie liczyć.
<laughs> Tu nie ma do liczenia. Z dwudziestu dwóch zostało mu sześć. Wynik? czterdzieści osiem.
<laughs> Siedem mu zostało.
Jaka menda!
Czemu se swoich zabił?
Mo, no żeby mi zmniejszyć obrażenia. Menda. Menda.
No i tak już po nim. Ty masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedmiu typów.
Liczysz?
No.
I koniec. Mówimy papa skoczkowi.
Teraz.
Menda.
I co? Jeszcze nie?
Nie, on użył ability specjalną. A tak po nim. Bye bye, maszkaro.
Unio! I z tym słowem ruszamy dalej. Królowa i duchowa sieć. Sprawdźmy, co mamy pożytecznego do zmiany. Mam jakąś modliszkę? Jest modliszka.
Weź tych słabych kolesi sobie powyrzucaj. I czary, będziesz miał tylko kolesi.
Mm, nie. Nie wyrzucę.
Czemu? Dwa na dwa?
Bo nie.
Trzy na trzy?
Oszczędność mamy jeszcze, niewrażliwość. O, miło. Weźmiemy niewrażliwość, to się nam bardziej przyda. Uuu, coś ładnego. Magiczny sko- ma magnetyczny skoczek. Fuck.
Omiń go po prostu.
Nie mogę.
A przecież on był z boku, a ty mogłeś iść prosto.
Tu jest rosiczka.
Aha.
Tak ją zabiję, ale najpierw chcę ten.
Kto jest gorszy, skoczek czy rosiczka?
Skoczek jest łatwiejszy do pokonania chyba, ale on ma tych dwóch pomocników, także będzie gorzej. Co? Pierwsze dwa obrażenia. Nawet nie zacząłem nic robić, ale dobra.
Same czary ci tu przychodzą, ale masz pecha dzisiaj.
Zawsze czary przychodzą. Gad.
No. Ale te, te drzewca są lepsze.
Niekoniecznie.
No zależy. Jaki ci przyjdzie.
Cztery obrażenia. Uleczymy dwa i będzie dwa obrażeń na nas zsyłać. Hmm, i czy warto? I czy warto?
On i tak zginie.
Pewnie, że warto. Nie zginie. Nie zginie, nie ma bata.
Zależy ile kolesi zablokuje.
Jednego. Każdy jeden może blokować jedną postać.
Aha.
No nie każdy. Ale tak. A. Bitwa na spojrzenia?
Ten koleś... Ten koleś się powinien nazywać Świniak.
Why?
Bo robi...
Chyba pies. Zablokujmy.
O kurde, ile ich jest? Jednego mniej.
I sześć obrażeń więcej. W sensie życia mniej. Naszego życia mniej.
O, już masz drzewca kolejnego.
Mógłbym zaatakować teoretycznie, ale praktycznie nie atakuję. Może udać to się, się to nam przeżyć. Jak nie, to jego wina, tego co siedzi koło mnie.
Po twojej prawej.
Oczywiście, jak żeby inaczej.
No i znowu sześć obrażeń. I co ja mam biedny zrobić z tym?
Coś ci nie idzie.
To jego wina. Tego, co siedzi koło mnie. Mówiłem wam już. Po nim. Ale jeszcze można to wygrać, także spokojnie. Chill.
Bo ten koleś jest takim nobem.
No, jak można ze mną, kurczę, grać i mnie pokonywać?
No właśnie.
Ale teraz za to zablokuję mu dwóch.
Ej, a ten koleś tam koło tego drzewca do przyzwania, kto to jest?
Modliszka.
No. Dobry jest?
Zobaczysz.
cztery cztery, no. Średni.
Nie wiem, co on... Aha, okej. I to było głupie z jego strony.
Dwóch zablokujesz i zginą.
Dokładnie. Wiedziałem, że komputer zrobi jakiś głupi błąd, a dzięki temu wygram.
A praktycznie był na lepszej pozycji.
No tak, gdyby tego nie robił, nie marnował tych, tylko tych słabszych. Nic nie mówiłem.
Sześć punktów.
Ale w sumie zablokujemy mu teraz. Tak.
Ej, ty masz sześć rąk?
Nie.
A co to tam jest?
To jest kosiujka.
Aha.
Widzę, że nie atakuje, także dobrze z jego strony. <gasps> Uuu, mroczny, mroczny raz.
To jest to, co mu zabiera ten eter, tak?
Nie.
A co to robi?
Zobacz. Nie może atakować teraz. Bo ma, ma trzy albo mniej obrażeń.
To teraz go zaatakuj.
Nie, bo się bronić właśnie może. I w tym jest problem.
O, czyli...
A zaraz przyjdziemy modliszkę. Będzie się modlić za nas.
To jest jakby taka bezszkodowa blokada, tak?
Tak.
I ta młodziczka ma jakiś kij.
To jest siekiera. Chyba. Okej.
Bardziej jak berdysz wygląda trochę. Ale taki...
No i znowu.
Prymi prymitywny.
I znowu poświęcę jednostki, no i znowu się pojawia jednostka. Przyzwijmy, ulepszymy tego, ulepszymy tego, weźmy to, tego, wyłączmy tego z naszej gry.
No zaatakuj, bo wtedy on będzie się bronił, a nie ty.
On ma fajną taką zdolność, złodziej życia właśnie. Jak on zaatakuje, to życie, które mu odbiorę, przejdzie na mojego dowódcę.
No to dajesz.
No. Lifesteal.
I poświęcił jednostkę. I znowu, i pojawiła się znowu. I jaki jest w tym sens? To, że ja straciłem obrażenia. Ale znowu będę miał obrażenia, także znowu...
Gra na czas.
Tak, gra na czas, który pada korzystnie dla mnie, dla niego niezbyt.
Mi się trochę nudzi pewnie, chcę, chcę sobie dłużej pograć.
Dokładnie. Zaatakujmy każdą jednostką, poza tą jedną, bo ona i tak zginie. Nie, nie zginie. Atakuj. Nie, ale wracaj.
Na wszelki wypadek.
Tak. Piątkę zablokują? Nie.
Zginie.
I zobaczycie teraz. Nie, nie zginie, właśnie o to chodzi.
Ale tamten, wróg.
Zobaczycie.
Widzisz? Wszyscy, wszyscy poginą.
No, patrz.
To nie ma kasy.
I patrz teraz. Jak nasza modliszka zaatakuje, na koniec.
Uwaga, uwaga. Wielki moment. Cztery życia. Ale bajer.
Tak.
I to... Ja. Magia.
<laughs> No i co mu to dało? Nic.
Czemu może on może przyzywać trzy stwory naraz, a ty tylko jednego?
Nie mogę, nie, nie żebym tylko jednego mogę, a tak po prostu się dzieje. Się uleczmy. I tak nie wiem po co, ale uleczmy się na wszelki wypadek.
Gdyby on je tak zmądrzał.
Wiesz co? dwadzieścia minut minęło.
Tak?
Od trzydziestu jeden zaczęliśmy, nie?
Bo ja wiem.
Bo z pięćdziesiąt jeden.
To potem kończymy, tak?
Tak.
To będziemy się powoli żegnać.
Jak skończymy oczywiście.
O, to już jest końcówka.
Nie.
Jak nie? Widzisz? Jeden życie mu zostało.
Tak, ale on ma tą zdolność odrodzenia.
Aha. A ten co tamten też.
A ja tak nie ma. Fajnie.
A ty cieniasz. To będziemy się żegnać powoli.
No i teraz zginęło.
Albo szybko nawet.
Huragan?
Trzy punkty eteru.
Nie chcę i błogosławieństwo też nie chcę. Podejdźmy jeszcze. O, ulepszenie. Doświadczenie nie. To się przyda, zaburzenia eteru. Podejdźmy do tego czegoś. Kaplica natury. Jak mieczyk. I dodaje nam efekt. Wow. Efekt. Fajnie.
Pozostało dziesięć dni.
No. Ja, szturm.
Dobra.
Miło, okej. Więc się żegnamy. A, jeszcze ukryty to mamy czerwone kamienie, także weźmiemy je. Myślałem, że podczas żegnania się ukryją i ich nie zdobędziemy, ale dobra. Okej, więc żegna was NotFOrBan oraz...
Barnarat, oczywiście.
Tak.